Już.
Witam serdecznie. Mamy godzinę szóstą trzydzieści i trafiliśmy do takiej miejscówki Zadwarje. Przed nami jest Górna Brela. Chcieliśmy urozmaicić sobie drogę i pokażę Wam, na co trafiliśmy. To jest nasza stara droga. Tędy zawsze jeździliśmy do Breli. O, patrzcie, kurczaki już się cieszą. <laughs> Już się cieszą. Roślinki, truskawki, mięta. Bardzo fajnie tu mają na tym targu. No to jest naj-, najnowszy ten iPhone. Ale ładny. O, patrz jaki ten stół ładny. To takie jak ktoś lubi. Ty, taki zlewozmywak pamiętam ze starych czasów u nas na sieni był. Znaczy u nas, patrz, patrz ta duża ta, jaka tam rośnie cytryna.
Mm. Pomarańcza.
O takie pół chlebka kupimy na dwie. Dobro jutro.
Tylko, że nóż, nóż mamy schowany.
I to będziemy szarpać bez noża. Patrz, jakie tu mamy fajne.
Chyba że nóż kupimy.
Taki.
Jak w Tajlandii, nie?
Dobro jutro. Tu zabaweczki. Co to dzisiaj za imprezka? Dobra, tam tu już jest, tu się zaczynały te książki. My pójdziemy na drugą stronę. Chodź. Tu mają sprzęt. Wentylatorki takie jak u nas. Ale ładny zegar, nie?
I moja babcia
Ta babcia miała taki. <coughs>
A kipovao ja rekao da je umjetnik. Samo ću ovo malo sad pročitati.
O,
Aj jebam ja ništa. Ovo je muško.
patrz. Dziadek z Wehrmachtu. Jakie fajne te e, mundury. A tu jeszcze gościu się nie rozpakował. Ma takie piękne rzeczy. Kupimy te pół chleba, co? U niego. Gdzie on był? A on tu był. To idź do niego, co? Kup. A ja tu dalej nakręcę. Cały nie, połówkę. O, tu już jakaś świniora leży. Już jej się nie udało przeżyć. Blitwa. Znaczy nie jechaliśmy do Ploče autostradą. Stwierdziliśmy, że zjedziemy sobie tu starą, fajną drogą na Brelę. E, I tam nagram u góry, opowiem wam, co się stało na autostradzie.
O, jakie pomidorki macie ładne. Truskawek bardzo dużo jest, bardzo dużo. Blitwa, sałaty, jabłka. Beata chciała taką cebulę kupić. To jest ta dobra cebula, która nie jest taka cierpka. A tu macie stację benzynową. Kiedyś tu tankowałem. Jak właśnie z Breli wyjeżdżaliśmy, to tu tankowaliśmy. Kiedyś taki perfum kupowałem jednemu z moich widzów. Chciał dla żony, ale pachnie. Lawenda. Tam macie kurczaki, mięsko. Serki tu są. Figi. Gdzie Beata jest? A idzie. Beata już kupiła. My tu coś kupimy. Powolutku, powolutku. Wyjechaliśmy o siódmej rano, ale to wam opowiem o całej podróży w innym filmie. Tu wam chciałem pokazać cały targ. Jak to dobrze zjechać z autostrady. No jakbyśmy już mieli, słuchajcie, dom w Orebić, to już byśmy pokupili te wszystkie sadzonki. Już bym to posadził. Tylko nie takim autem. Busem byśmy jechali. Gdzie ta moja Betty? Tam jest, za tym czerwonym autem idzie. Idzie. Pół chleba już mamy. Także świeżutki chorwacki chleb. Tu pani ma... O, jakie zapachy. Coś tu się piecze. Coś tu pani piecze, tacie. Czy ciasto jakieś? Smokowica. O, trawarica. Trawarica dwadzieścia euro. No to trochę drogo. dwadzieścia euro. Myśmy płacili dwanaście albo piętnaście. O, i tu macie znowu ten chlebek. Taki fajny chleb. Idzie Beata. My tam stoimy za tym drugim budynkiem. Tu można się kawy napić. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, nie ociągajcie się, dajcie suba. Dawajcie łapki w górę. I tak jest ich bardzo dużo, ale każda łapka na wagę złota. O, cebula. Idzie Betty. Także jak chcielibyście zboczyć z tej drogi, na co to jest? Co oni na tym pieką? Niech mi ktoś powie, do czego są te takie płaskie gary. Do czego są te płaskie? A tu, tu jest narożno, ale patrz, jakie tu takie do kominka.
trzy euro.
Mm. O, jakie fajne. Patrz, jaki sprzęt. Zamki.
O, tu jaki wyrób taki fajny. Tam były trzy rodzaje tych cebul, bata.
Te okrągłe.
Nie wiem, nie wiem, może za paczkę raczej, nie wiem ile tam było. Bo to jest w paczkach, to po paczce sprzedają. O, tu ciuchy fajne, wojskowe. Gościu się dopiero rozkłada. A te starocie też mają ciekawe, no telefony też. <laughs> Łyżeczki. To, ja, to jest chyba kapary to są, nie?
Mhm. Nie,
Raczej karczochy. Myślę o tym, mówię, to chleb damy do samochodu, jeszcze przejdziemy się, kupimy tą cebulę, co?
o tu jest na tym.
To jest orzechy też są. A tam już jest koniec. Tu macie Tomi. Zobaczcie, jakie tu fajne rzeczy. To jest sprzęt potrzebny dla każdego domownika. Chlebuś, zaraz skosztujemy. A my tam stoimy z rowerkami. Także to co kupujemy teraz? No tu jaka kucza tania będzie do sprzedania. Lekki remont. Ziemię tu mają. No ja właśnie się zastanawiałem, gdzie kupić fajną ziemię do takiego ogrodu, tylko tam to by trzeba cały samochód kupić. Tu do kominka. Jakiś sprzęt. Ciekawe, czy to jakaś kamera, czy jakiś dalmierz, czy mikroskop. Patrz, jaka gilotyna. No, tu jest konkret sprzęt.
Ova, ova je rekli ste.
Grill. Fajnie wjechać na taki targ. Ostatnio trafiliśmy na taki, ale nie taki fajny Warażdin, nie?
Mm.
Także zapraszam Was na filmy. Tu? No to co? Widzimy się na pięknym punkcie widokowym. O, tu macie tą miejscówkę, gdzie jesteśmy. Zobaczcie. Zadwarie. Zadwarie. My jedziemy do Breli. Także widzimy się na punkcie widokowym. No sto metrów, tu widzicie, jakiś widok jest, jakieś źródełko czy coś. Może tam przejdziemy się zobaczyć zaraz. Ale najpierw zrobimy zakupy. Także pozdrawiam, trzymajcie się.